Witam. Dzisiaj zaprezentuję przepis na sznycle mięsno-ziemniaczane. Składniki: pół kilograma mielonego mięsa wieprzowego, pół kilograma ugotowanych ziemniaków, dwie średniej wielkości cebule, dwa jajka, około pół kilograma bułki tartej, tyle samo mąki, dwie łyżki gęstej śmietany, około czterdzieści dekagramów sera żółtego w całości, olej do smażenia oraz gotowy sos grzybowy w torebce. Ziemniaki gotuję i przeciskam przez praskę. Można też przekręcić je przez maszynkę do mięsa. Następnie mieszam ziemniaki z surowym mięsem wieprzowym, również zmielonym. Dodaję też drobno pokrojoną cebulę i wbijam surowe jajko. Całość mieszam. Po wymieszaniu formuję średniej wielkości sznycle. Bułkę tartą dokładnie mieszam z mąką w proporcji pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jajka ubijam i dodaję do nich dwie łyżki śmietany. Sznycle moczę w jajkach i obtaczam w bułce z mąką. Po obtoczeniu wszystkich sznycelków smażę je na gorącym oleju po obu stronach, aż do momentu zarumienienia się. Tak już smażone sznycle podaję z gorącym sosem grzybowym i na koniec posypuję startym żółtym serem. Życzę Państwu smacznego.